Kolejny dzień konferencji, kolejne bardzo ciekawe wykłady. Jak zwykle musieliśmy próbować się rozdwoić, bo tych wykładów równocześnie było po kilka w każdej sesji. 6, o ile pamiętam, w każdej sesji.
6.
I bardzo często bywało tak, że 3 albo 4 z nich były bardzo ciekawe, interesujące i dużo wnoszące. Pani Agnieszka znowu była na wykładzie dotyczącym, znowu na kolejnym ciekawym wykładzie, tym razem dotyczącym, a tak naprawdę to przepraszam, była debata dotycząca stosowania leków u dzieci z ADHD oczywiście, w grupie wiekowej przedszkolnej, czyli od 3 do 6 roku życia. I proszę opowiedzieć, Pani Agnieszko, co powiedzieli dyskutanci.
Debata była niezwykle ciekawa i swoją drogą muszę przyznać, że naprawdę wspaniale się słuchało tego, z jakim szacunkiem odnosili się do siebie, ale również humorem.
Aha.
Było wiele, była to bardzo żartobliwa debata jednocześnie.
Czy rozumiem, że mieli przeciwstawne opinie?
Do tego zaraz dojdę.
Dobrze.
Do tego zaraz dojdę. Stanowisko przeciwko. Przedstawił argumenty następujące. Po pierwsze, bardzo trudno diagnozuje się ADHD u dzieci w wieku przedszkolnym, ponieważ takie najbardziej widoczne objawy, takie jak hiperaktywność, no dzieci występują u wielu dzieci i mogą być również w normie.
Występują u wielu dzieci. Mhm. Są nawet, bym powiedział, w normie.
No tak, tak. No, trzeba przyznać, każdy, kto widział dziecko, widzi, że większość z nich
Mhm. Bywa hiperaktywna.
bywa hiperaktywna. Tak. Więc jest spora trudność w diagnozowaniu też z dzieckiem w wieku przedszkolnym. Nie porozmawia się za bardzo o jego funkcjonowaniu poznawczym, tak jak z osobą już starszą, więc dodatkowo to jest utrudnione.
Mhm.
Również naukowcy obawiają się o ryzyko związane z podawaniem leków stymulujących w okresie krytycznym dla rozwoju mózgu.
Mhm. Mhm. Wzrostu. Aha, a dla rozwoju mózgu, tak, ale też wzrostu.
Dla rozwoju mózgu.
Mhm.
No i właśnie no jest to problem, bo póki co nikt nie eksperymentował na dzieciach. No nie ma takich badań rzeczywiście prowadzonych na dzieciach, które powiedzą cokolwiek w jedną czy w drugą stronę. Było przynajmniej jedno badanie na zwierzętach, które sugerowało, że no rzeczywiście może pojawić się jakaś trudność w późniejszym życiu, w uczeniu się przykładowo, ale to, w jakim stopniu można przekładać badania na zwierzętach, na ludzi.
Mhm. Mhm. Tak, byłbym bardzo ostrożny. Mhm.
Dokładnie. Więc jedyny wniosek z tego był taki, że w związku z tym trzeba być ostrożnym, ponieważ nie można wykluczyć ani zaprzeczyć temu ryzyku.
Mhm. Mhm.
No właśnie. Kolejna rzecz jest taka, że skuteczność na dzieci przedszkolne metylofenidatu jest również o wiele niższa niż na dzieci starsze. W porównaniu do alternatyw, które są na zachodzie, to znaczy chodzi o behawioralny trening rodzicielski, o którym wspomnieliśmy w poprzednich odcinkach już.
Mhm. Mhm.
No i właśnie sam fakt, że są dostępne te alternatywy, jest pewnym argumentem przeciw stosowaniu.
Mhm. Mhm.
Warto jednak zaznaczyć, że nie dla wszystkich będzie to alternatywa skuteczna.
Mhm.
Więc jeśli chodzi o stanowisko za tym, żeby jednak była to możliwość dla przynajmniej pewnych dzieci,
Mhm. Stosowania leków u dzieci przedszkolnych.
tak, to to, że przed czwartym rokiem życia najczęściej wyłapuje się najcięższe przypadki.
Mhm.
I w tych najcięższych przypadkach no, trening rodzicielski może nie wystarczyć.
Mhm.
A warto zauważyć, że w prawie 60% przypadków w tym wieku ma również zaburzenia współwystępujące,
Mhm.
na które mogłoby pomóc jednak odpowiednie leczenie na ADHD.
Mhm.
Tutaj też warto zaznaczyć, tak jak wcześniej się pojawiło, że o ile leki najbardziej wpływają na symptomy ADHD, to behawioralny trening rodzicielski bardziej wpływa na funkcjonowanie.
Mhm.
Więc tutaj nie będziemy wiedzieli dużego obniżenia w zakresie objawów u dzieci.
stosując wyłącznie trening.
Mhm.
A też ważny, myślę, że szczególnie w polskich warunkach, no, ważny argument jest taki, że nie mamy alternatyw. W tej chwili, przynajmniej ja nie wiem o żadnym, nie ma dostępnego treningu rodzicielskiego skierowanego w stronę pracy z dziećmi z ADHD, więc w tym momencie niewiele jest innych form pomocy, z których można skorzystać.
Mhm. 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 Można skorzystać z oglądania naszego wideobloga na pewno.
Można jak najbardziej.
Po to to robimy. Mhm.
To prawda. Psychoedukacja nie ma żadnych skutków ubocznych i z pewnością będzie pomocna, bo też te treningi rodzicielskie są właśnie po to, żeby dziecko lepiej zrozumieć, jak funkcjonuje i działać w zgodzie z jego ADHD, a nie przeciwko.
Tak jest. Tak.
Nie toczyć walki, tylko pracować na...
Mhm. Mhm. Kierować odpowiednio rozwojem dziecka.
Dokładnie. Ważna też bardzo do zauważenia jest, ważny bardzo jest fakt, że najczęściej lekarze, bojąc się przepisać leki stymulujące, znaczy na zachodzie, bo tutaj
Mhm. Mhm. Tak.
wielu lekarzy może też po prostu nie wierzyć w ADHD albo niewiele o nim wiedzieć.
Mhm.
Ale nawet jeżeli wiedzą i rozważaliby taką opcję, to wielu lekarzy po prostu boi się stosować leki stymulujące, w związku z czym rzeczywiście w tych przypadkach ciężkich i trudnych, gdzie widać, że dziecko potrzebuje jakiejś interwencji, przepisywane są inne leki.
Mhm. Tak.
W tym
Neuroleptyki zapewne ma Pani na myśli, czyli risperidon, klonidyna i leki, tak jak powiedziałem, antypsychotyczne, czyli przeciwpsychotyczne, czyli neuroleptyki.
antypsychotyczne.
Mhm.
Czy takie leki również mogą mieć skutki uboczne na...
Mają, nie tylko mogą, ale bardzo, bardzo często mają działania niepożądane.
Mhm.
Mhm.
No a przede wszystkim tak naprawdę w przypadku ADHD nie wykazują zbyt...
Dużego, silnego wpływu. Mhm.
Dokładnie, nie wykazują silnego wpływu, w przeciwieństwie jednak do metylofenidatu, który ten wpływ wykazuje.
Mhm.
Jest mniejszy niż u dzieci starszych, ale w dalszym ciągu jest mniej więcej na równi, jeśli nie trochę lepszy, co trening rodzicielski.
Mhm.
W sumie, poprawiam się, jest trochę lepszy niż trening rodzicielski.
Mhm. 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 Tak.
Jednak po prostu zastanawiamy się tutaj, czy ryzyko będzie warte zalet.
Czy ryzyko przewyższa korzyści, które uzyskujemy?
Dokładnie. Warto też zaznaczyć, że skutki uboczne, które pojawiły się w badaniach, o ile pojawiały się dość często, to nie były bardzo uciążliwe.
Skutki uboczne stymulantów, jeszcze raz powtórzę, w grupie dzieci małych.
<laughs> Tak. Tak, ciągle mówimy, kiedy mówię o lekach, mówię przez cały czas o stymulantach.
Jasne.
No i skutki, których można się spodziewać, to na przykład utrata apetytu, zaburzenia snu czy utrata wagi.
Mhm.
To były takie najczęstsze. No więc wnioski. Tak jak mówię, bardzo, bardzo fajnie się oglądało tą debatę i też widać było, że obie strony są przekonane swoimi argumentami wzajemnie.
Mhm. Aha, aha.
I widać też było po sali, że podziela pogląd, bo kiedy trzeba było rozstrzygnąć debatę, to las rąk był zarówno w jedną stronę, jak i w drugą i wiele osób podnosiło rękę dwukrotnie.
Aha. Wow.
Więc wnioski są takie, że nie przypisywać leków, nie powinno przypisywać leków bardzo powszechnie, bo rzeczywiście no jest pewne ryzyko, które trzeba wziąć pod uwagę.
Mhm.
Nie jesteśmy pewni, jak one będą wpływać na długotrwały rozwój dziecka. Nie ma po prostu takich badań, więc trzeba zachować się ostrożnie.
Mhm. Bo jeszcze raz podkreślę, mówimy o dzieciach 3 do 6 roku życia, bo od 6 roku życia te leki, stymulanty są zarejestrowane.
Tak.
Natomiast mówimy o dzieciach poniżej granicy, że lekarze, doktorzy, którzy prowadzili tę debatę, mówią, że no nie szastać tymi lekami, tylko w takich sytuacjach, jak rozumiem, zapewne za chwilę to pani powie, że w takich sytuacjach, kiedy rzeczywiście jest to potrzebne tylko, konieczne może wręcz.
Tak. I są bezpieczne. Mhm. Dlatego w łagodnych przypadkach nie
Mhm.
warto stosować leków, a również, co było bardzo dla mnie ciekawe, czasem nie warto również diagnozować, nie w związku z samym wpływem diagnozy na dziecko bezpośrednio, tylko z wpływem diagnozy na wychowawców i na otoczenie, w jaki sposób dziecko będzie traktować, bo wiąże się to z pewną stygmą i no, może utrudniać rozwój dziecka, kiedy na nie patrzy się przez pryzmat jednak tego ADHD, ale tutaj też mówimy o wieku przedszkolnym cały czas.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Stygma. Mhm. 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 Zaburzenia. Mhm.
A stosować można, generalnie myślę, że konsensus był taki, że rzeczywiście są wyjątki, w których warto byłoby stosować stymulanty.
Mhm.
Będzie to zawsze decyzja lekarza, żeby ocenić indywidualnie po prostu, jakie będzie ryzyko, jakie będą zalety.
Lekarza. Mhm.
Ale było kilka tutaj ważnych do uwzględnienia.
Przesłanek, które należy rozważyć.
Dokładnie. No właśnie, brak alternatyw.
Mhm.
Nieskuteczność treningu behawioralnego, Lub brak współpracy ze strony rodziców.
Mhm.
Myślę, że też przypadek, w którym wiemy, że środowisko rodziców nie będzie pomocne no bo my tutaj nie możemy mówić o treningu behawioralnym. W Polsce po prostu ten brak alternatyw jest, ale ważne będzie, na ile sami rodzice będą się psychoedukować z kolei, na ile będą korzystać z treningów rodzicielskich, ogólnych, które są jakoś dostępne, porad i tak dalej, a no różnie, różnie bywa.
Mhm. Mhm. Nie istnieje. Mhm. Mhm.
I również w przypadkach, gdzie te objawy rzeczywiście są silne lub umiarkowane, znacząco utrudniające funkcjonowanie. I także ważnym czynnikiem była wyraźna diagnoza, żeby był to przypadek w pewnym sensie no, oczywisty z punktu widzenia diagnostycznego, żeby nie było wątpliwości, że może jednak coś będzie lepiej tłumaczyć ten przypadek.
Mhm. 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 Tu też taka mała tylko uwaga. Ta jasna, wyraźna diagnoza to czasami może być trudne do osiągnięcia. Jak wiadomo, nie ma u tak małych dzieci żadnych narzędzi diagnostycznych do przeprowadzenia, ustrukturyzowanych narzędzi diagnostycznych do przeprowadzenia takiej diagnostyki. Aczkolwiek oczywiście zawsze lekarz decyduje o tym, czy rozpoznaje ADHD, czy nie. I zawsze najlepszy jest wywiad po prostu, dokładne zebranie wywiadu z danym dzieckiem i obserwacja dziecka. Ale tylko mówię, że zależy, co się ma na myśli, mówiąc wyraźna diagnoza, ale rozumiem, że lekarzom, którzy tutaj dyskutowali ze sobą, chodziło bardziej o to, czy lekarz przeprowadzający diagnostykę widzi wyraźnie ADHD i nie ma wątpliwości co do tego i wtedy
Tak, bo chodzi przede wszystkim o to, żeby nie podejmować decyzji pod wpływem stygmy związanej z lekami i lęku, tylko rzeczywiście, żeby rozważyć indywidualnie ten balans ryzyka i zalet i potencjalnych korzyści.
potencjalnych korzyści. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.